Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Stick War Legacy. Moi drodzy, dzisiaj kontynuujemy naszą rozgrywkę na trybie klasycznym. Oczywiście jest wiele innych trybów, jeśli będziecie je chcieli zobaczyć, to oczywiście postaram się wam je przedstawić. Ale na samym starcie przypomnę, że możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, będzie mi bardzo, ale to bardzo miło, jeśli oczywiście jeszcze tego nie robicie, bo może po prostu YouTube poleca wam te filmy, ale nie subskrybujecie, więc zostawienie subskrypcji będzie miłym krokiem w stronę do miliona subskrypcji, który może kiedyś osiągniemy. Zasadzka, twoja armia została zaatakowana przez tubylców, posiłki przybędą o zmierzchu, odpieraj atak do tego momentu. Dobra, yy, o, mamy giganta możliwość zrobienia w tym momencie. Dobra, co oni mają? A, po prostu nie mają nic. Dobra, mamy dwóch pracowników. Zróbmy w takim razie jeszcze jednego, żeby nam kopali oczywiście złoto. Nie wiem, jak będą mocno atakować, szczerze mówiąc. Jeszcze mam jakiś taki bicz dziwny, który dostałem ostatnio. W sumie to użyjmy go. A, to jest ulepszenie jednostek? Nie jestem pewien, co to robi. Mamy pierwszych pałkarzy, robimy pierwszego... O, szybkość szkolenia to była! O, dobra, to już wszystko wiem w takim razie. Dobra, bijcie się, bijcie się. Łucznik, pomagaj, bo nasi tu nie będą w stanie zbyt dużo zrobić. Dobra, są... Akurat mieczników mamy bardzo nieulepszonych, więc to jest problem. Zaraz, tylko zanieść pieniądze i jesteśmy w stanie zrobić Centuriona, który jest w stanie cokolwiek wytrzymać więcej. Eee, I on tu zamieni kogoś. O Boże, gigant na tym etapie? Mhm, dobra, rozumiem wszystko. Dobra, miecznik, odwróć uwagę chociaż na chwilę. Aha. Dobra, mhm, rozumiem wszystko. Patrząc z tej perspektywy, nie wiem, czy włócznik będzie w stanie tu cokolwiek robić. Dobra, cofajcie do bazy. Cofajcie do bazy, bo to będzie bardzo problematyczne. Robimy łucznika. Robimy kolejnego łucznika. Musimy mieć więcej łuczników. Z tego co zauważyłem, jak kupuję, no te, a po pięćdziesiąt już bijesz, bijesz po dwadzieścia pięć chyba. O, okej, to będzie bardzo problematyczne w chwili obecnej. Więcej łuczników, więcej łuczników. Cały czas łucznicy. Strzelajcie, strzelajcie. Potrzebne mi to, bo nie będę w stanie nic zrobić. Mam nadzieję, że nie... Idzie kolejny! Mhm. Dobra, to szybko. Wracajcie, wracajcie szybko, łucznicy. Pyk, pyk, pyk. Raz, dwa, trzy. Dobra, i wykopujcie złoto jakiekolwiek, bo nie będę w stanie nic zrobić. Mógłbym sam kupić giganta albo tego maga, który był w stanie mi bardzo pomóc, ale one kosztują bardzo dużo, szczerze mówiąc. Łucznicy, łucznicy, łucznicy. Dobra, ty już idziesz. Ty już idziesz tu i odwracasz uwagę. Kajtujemy, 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 kajtujemy. Cyk. Cyk, dobra. Na razie jest nieźle. Cyk. <laughs> Dobra, w ten sposób możemy robić. <laughs> Dobra, już sobie zginie. Żegnam cię. Idzie kolejny? Nie idzie kolejny. Idzie jakaś kolejna grupka. To nie jest takie ważne. Yy, w chwili obecnej łucznicy. Yy, idzie duża grupka.
Ajajaj. <laughs> Dobra, łucznicy są w stanie ich tu coś wystrzelać, zanim dotrą do nas w ogóle. Dobra, strzelajcie, strzelajcie, łucznicy. O Boże, łuczników nam się wbiją. Co jest? Nie jestem w stanie stwierdzić, co się stało. Wydaje mi się, że przyszliśmy to, a oni się poddali z jakiegoś powodu. Ale nie wiem, plus dwadzieścia procent obrażeń zadanych przez łuczników na zamku na poziom. E, tak. To ewidentnie. Uuu, jakie mają zbroje piękne. Tak, z jakiegoś powodu chyba tu przyszliśmy. A czemu to jest wykrzyknik? Nie wiem. Wydaje mi się, że się poddali. Z jakiegoś powodu. Niech będzie. Lodowate wzgórza. Odnaleziono obóz elitarnych dowódców wrogów. Zniszcz posąg. Ojej, ej, ej, ej. Karamba. Dobra, ale tu już jest normalna rozgrywka, więc lecimy z tym. Nie mamy też żadnych przyspieszeń, więc no nie jesteśmy w stanie zbyt wiele zrobić, ale jak oni mają tylko dwóch na starcie, to myślę, że bez problemu sobie poradzimy. Mają posąg Spartiatów, co mnie troszkę irytuje, powiedzmy szczerze mówiąc, no bo Spartiaci nie są zbyt łatwi do walki. O, już mają jednego. I tu mają tego dobrego i już drugiego robią Spartiatę. Więc my też musimy pójść w Spartiatów ewidentnie, ewentualnie w giganta, ale gigant nie będzie w stanie im zbyt wiele zrobić. Potrzebujemy pieniędzy. W chwili obecnej pieniędzy i łuczników. Łucznicy będą w stanie bardzo nieźle sobie z tym poradzić. Już mają trzeciego. Aha, to jest miecznik. I już atakują! No, to jesteśmy w pupie, że tak powiem. Dobra, musimy zrobić łuczników, żeby łucznicy byli w stanie nas bronić tutaj w chwili obecnej. Dobra, wracajcie. Wracajcie, bronimy, bronimy fortu, bronimy fortu. Zostawcie te pieniądze, które macie. I robimy po dziewięć. Po dziewięć, naprawdę. No po trzydzieści to już sensowniej mi się wydaje. No ale oni są w stanie bardzo szybko nas rozsypać, jeśli nic tu nie zrobimy w tym przypadku. Aha. Aha. Dobra, lecimy. Lecimy i walimy. O, ja miałem jakichś mieczników, co? Nawet nie byłem chyba tego świadom, szczerze mówiąc, co się tutaj zadziało. O Jezu, kolejny miecznik idzie. A nasi nie są w stanie na razie nic zrobić. Miecznik ciecha naszych. Chodź tu. A, dobra, uciekłeś. Uciekłeś, dobra, uciekłeś, bardzo dobrze. Już nic, rób sobie co potrzebujesz. Eee, dobra, oni nie mają w tym momencie jednostek. To nie jest żaden problem, przynajmniej nasz problem to nie jest, nasi niosą trochę pieniędzy. Eee, będziemy w stanie maga zrobić, mi się wydaje. Mag to będzie spoko inwestycją. Jeśli chodzi o takie większe hordy przeciwników, e, tak jak tam ostatnio walczyliśmy, to bardzo dobry byłby gigant, bo on naraz byłby w stanie ściągać masę ich. Poproszę na maga. Jest, dobra, mamy maga. Mag jest w stanie bardzo ładnie zapchać, tym bardziej, że... Chociaż nie, nie daliśmy mu chyba upgrade'u ostatnio, z tego co pamiętam, więc naraz nie możemy teraz tylko... No w sensie, w chwili obecnej nie możemy jeszcze zrobić tak, żeby miał pięciu tych swoich, może tylko trzech mieć przy sobie.
Więc no, dobra, ale on też zainwestował, ma pięciu kopaczy. My mamy chyba też tylko pięciu kopaczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie, mamy siedmiu. Dobra, to zdecydowanie więcej mamy. Dobrze. Jak oni się y, zdecydują na atak, czego nie powinni robić w chwili obecnej, mi się wydaje, to... Dobra, kupimy jeszcze dwóch i kupimy sobie Centuriona dopiero. Mają łucznika, myślę, że to nie jest większy problem na razie. Mają kolejnego łucznika. Szybko nagle robią te jednostki, tak. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Spróbujemy też może giganta kupić? Nie wiem, czy gigant, w sensie nie mamy go w ogóle ulepszonego, więc czy jest to jakaś dobra inwestycja? Raczej nie. Na razie lecimy w Centurionów i musimy kilku łuczników kupić, bo łuczników tam mamy z trzech, dosłownie mamy trzech łuczników. <clears throat> Więc kupimy kolejnych dwóch, żeby byli w stanie cokolwiek strzelać na dystans. Teraz już przynajmniej wiemy, że są też w stanie robić tych Spartiatów. Co prawda na razie nie zrobili żadnego, ale <laughs> to nie jest żaden problem mój. My mamy czterech. Co, czemu oni się bronią? Co mój robi? Halo? Co ty robisz w tym momencie? Wytłumaczysz mi... <coughs> Że tak powiem... Yy, nie wiem, co on odwalił. Nie wiem totalnie, co on odwalił. Yy, kupimy sobie jeszcze dwóch, trzech Spartiatów sobie jeszcze kupimy. Raz, dwa. I tylko pieniądze donieście. Raz, dwa, dobra. I mamy już zrobione. Nie wiem, czemu oni czasami postanawiają sobie iść tutaj w to miejsce. Mają jednego. Jeden jest kupiony, ale my mamy ośmiu, a ci, ci ich gniew, gniew mieczowie? Chyba się gniew mie... Boże, najbardziej przeraża mnie to, że ja już się uczę nazw tych jednostek. To jest najbardziej <laughs> zatrważające w tym wszystkim. Ale na pewno walka jest bardziej, mi się wydaje, ekscytująca niż w Age of War. W sensie tam jakby ciężko porównywać te dwie gry, bo tam robimy ery, tu nie robimy tych er. Tutaj mamy jednostki i wybieramy te jednostki, no ale jakby wybór jednostki, co chcemy akurat skraftować, też jest, myślę, dosyć ważny. Zbieramy tysiąc dwieście na maga, jakby co. Oni myślę, że zaraz będą próbowali nas atakować. W międzyczasie stworzymy sobie czterech łuczników. Łucznicy będą w stanie nam bardzo ładnie pomagać, wspierać nas, a magowie będą oczywiście tworzyć wspaniałe jednostki, które będą przeszkadzać przeciwnikom i po prostu ich zapychać. No. A potem będą w stanie też oczywiście dźgać ich yy, posąg. Nie wiem, czemu akurat ktoś miałby czcić sam posąg, ale pewnie w kulturze i historii nieraz było tak, że czciło się po prostu posąg i tyle. Dobrze, mamy w ten sposób. Drugi mag się szkoli, więc zrobimy sobie więcej łuczników i teraz już będziemy pchać samych łuczników do końca. Tylko niech się ten mag jeszcze skraftuje, niech sobie zrobi trzech ludków. Jak będziemy mieli pięciu, w sensie dwóch magów, to będzie nie dość, że dwóch magów, to jeszcze będzie dziesięciu tych małych. To będzie gro, od groma po prostu, od groma. E, zrobił się, bardzo ładnie, on już chyba tworzy tu, zaraz będzie tworzył tych pojedynczych. Proszę bardzo, cyk! Kolejny. I robimy kolejnych i kolejnych. I mamy już kapa, nie jesteśmy w stanie dalej pójść. Ma trzech, dobra, to lecimy na atak w takim razie. E, mniejsi tu idą, magowie z tyłu, bardzo dobrze, będą tworzyć nowe jednostki i my atakujemy. Też mają maga.
I uciekają wszyscy tchórze. Nasi tam jakoś się strasznie pochowali, ale niech będzie. Lecimy, walcie w te ich wspaniałe oczywiście posągi, mury i co tylko. Ci mali są w stanie bić po chyba po pięć czy po siedem, więc jak się ich tak naraz rzuci sześciu i zaczną tak tłuc i tłuc i tłuc i tłuc. Jest gigant, więc może być ciekawie, szczerze mówiąc. My też zrobimy sobie giganta. A, nie możemy? A gigant ile zabiera miejsca? Ile gigant zabiera miejsca? Mamy dalej czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, no ale nie straciliśmy żadnej jednostki. W sensie jedną tylko. I zakładam, że to jakiś miecz, który zro- którego zrobiłem na początku. No, gigant na razie nie dostał żadnych yy, obrażeń. Cofnijmy się na razie do siebie na chwilę. Dalej nie możemy. Dobra, yy, i teraz idziemy na atak. Dobra, magowie tu niestety dostaną trochę wciry. Dobra, cztery jednostki zabiera jeden gigant. Cztery jednostki. Najgorsze jest to, że on nam cały czas odpycha te jednostki. To jest największy problem. Eee, fe, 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 fe. On ma tych magów wkurzających. Dobra, wracajcie na bazę po prostu. Wracajcie na bazę, w międzyczasie nasi magowie stworzą jakieś tu jednostki. Oni mają jakichś tam łuczników i no właśnie, pewnie magami załatwią w międzyczasie. Teraz my będziemy strzelać i też będziemy mieli zaraz jednego giganta. Proszę bardzo, już jest jeden gigant, zaraz będzie drugi gigant. Będziemy w stanie też stworzyć więcej łuczników. Jak najbardziej. A oni przestali teraz atakować. Z jakiegoś powodu przestali atakować. Dobrze, to my będziemy mieli dwóch gigantów. Niech giganty ich wkurzają trochę. Dorobimy sobie łuczników i będziemy w stanie pójść jeszcze raz. E, nasi trochę przytrzymają, a łucznicy będą robić całą pozostałą robotę tak naprawdę. E, maga też jednego mógłbym stworzyć, tak mi się wydaje przynajmniej, jeśli chodzi o to. Magowie są ok do ataku, kiedy tych małych jednostek idzie sporo, ale są, nie oszukujmy się, beznadziejni do obrony, kiedy uciekają i są ostatni, bo są najwolniejsi, bo są najczęściej dziadkami. Tak przynajmniej to wygląda. I dostają w łeb, więc no. Dobra, atakujemy to wszystko. Czemu nasi w ogóle tu idą? To jest moje pytanie. Czy oni postanawiają iść kopać w ten sposób? Ich łucznicy będą na pewno robić bardzo dużo, ale ich gigant powinien zginąć właśnie, zanim w ogóle do niego podejdziemy. I teraz nasze giganty powinny troszkę przeszkadzać. Czy magowie są w stanie w ogóle kontrować gigantów? Nie są w stanie. Czyli mimo, że robią wybuchy, to nie są w stanie. Panie gigant. E, nie tak. Ja bym chciał pana giganta, chodź. Idziemy tu. Aha! To już rozwaliliście ich magów. Dobra, rozumiem wszystko. I bijemy. I bum! Za stówkę! O, to ładnie. Magami szybko się zbija. <laughs> W sensie nie magami, tylko gigantami. Bardzo ładnie. No dobra, skoro mamy takie opcje teraz, to moglibyśmy zwiększyć y, zdrowie olbrzyma albo zwiększyć ilość y, sługusów tego. Nie wiem, co chciałbym w chwili obecnej zrobić. Mógłbym na pewno ulepszyć łuczników, żeby byli totalnymi kozakami i zwiększymy sobie olbrzyma, który ma teraz też troszkę lepszą broń. Ale to chyba nic mu nie zmienia w tej kwestii. E, dobra, dużo rzeczy się odblokowało, więc zagramy sobie, nie wiem, czy to jest ostatnia strefa. Możemy też coś kupić w sklepie. Łokczanie przerwani strzelają cel przez pięć sekund. Nie. Myślę, że tutaj tu inne rzeczy były jakieś. A tu jest właśnie, to są rzeczy, które mi się podobają. Yy...
A, spawnuje więcej złoży. Tutaj robi e, wspaniałego naszego zombie. Tu jest toksyczny zombie. Tu jest beach, przez co możemy szybciej kupować. To jest bardzo dobre. Wezwanie wielkiego gryfa. Przywódcy wszystkich olbrzymów z głęb... O Jezus, dobra, to jest też niezłe. Kai Rider, to wszystko będzie już bardzo drogie. A, bo to jest tysiąc! Dobra, to kupimy sobie takie dwa do, do robienia jednostek i myślę, że to będzie najlepsze w chwili obecnej. To jest, to jest chyba najlepsze. Ostatnia walka! E, ostatnia bitwa. Wszyscy twoi wrogowie połączyli siły. Przysięgają, że zniszczą cię za zajęcie ich ziem. Twoja najlepsza szansa na zwycięstwo to jest pokonanie z każdej technologii poznanej podczas podbojów. O kurde. To będzie ciekawe, szczerze mówiąc. Dobra, tworzymy jednostki automatycznie. Proszę bardzo, robimy, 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 robimy. Mm, będziemy mieli dwa, będziemy mieli pięciu. No to nie jest jakoś wybitnie dużo, ale też pytanie, bo jeśli oni zaczną mnie atakować na starcie, to muszę robić łuczników i cofać się na pierwsze linie, bo... A, wy już atakujecie w tym momencie, tak? I macie jakieś lawowe skiny w ogóle. Okej. Dobra, wracajcie na bazę. On już tu będzie się bronił. Trochę pieniędzy jeszcze doślecie mi, jak wrócicie. Więc zrobimy łuczników. No, on tu nie jest w stanie zbyt dużo zrobić, ten jeden łucznik. Plus dwadzieścia powinienem zaraz dostać, więc powinno być jeszcze chociaż, o właśnie, o tyle plus. Czy zaraz coś kolejnego będzie atakować? Nie, to jest jakiś zwykły miecznik. Miecznik mnie nie interesuje. Dobra, cyk, cyk. Aha, dobra, łucznicy dawać. Pyk, pyk. Dobra, jest, bardzo ładnie. Myślę, że na chwilę obecną nie potrzebujemy nic więcej. Trafcie go w głowę czy coś. I dobra, bardzo ładnie. Musimy pilnować się. Musimy się totalnie pilnować w chwili obecnej. Cyk, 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 cyk. Jak on będzie podchodził, to uciekamy oczywiście. Mamy więcej zdrowia, mamy więcej łuczników. E, teraz przynajmniej mamy więcej łuczników. On nie jest w stanie tu podejść do nas. A da, znowu nie mamy pieniędzy, okej. Po siedemdziesiąt go strzelają, bo co, bo w plecy? On się tak ustawił po prostu, bez sensu? Dobra, niech będzie. Kolejny łucznik. Łucznicy, cyk, cyk, raz, dwa. Strzelać w nich. Cyk, pięknie, perfekcyjnie. I kolejny miecznik, zwykły. Musimy ich pokonać. Jest kolejny łucznik, ale on wraca. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy w takim razie. Nie mamy też tu używać umiejętności na szybsze respienie, bo to nie ma żadnego większego sensu w chwili obecnej. Najgorzej będzie, jak rzucą nam jakiegoś olbrzyma w chwili obecnej. Tak, nie oszukując się totalnie. Zróbmy więcej jednostek do kopania, bo to nam się przełoży oczywiście na ekonomię. Coś tu już idzie. Idą łucznicy, idą miecznicy. Dobra, rozwalcie go. Dobra, bardzo ładnie. I mój łucznik niestety poszedł sobie. Dobra, wróćmy na bazę, żeby oni przyszli do nas. Niech oni podchodzą do nas na bazę. Bo oni będą w stanie ginąć bardzo łatwo. Bo takimi strzałami, o, dostaną takie dwa czy trzy strzały i do widzenia. Dobra, robimy znowu łuczników, łucznicy, łucznicy, łucznicy. Zaraz sobie zrobimy jakiegoś tutaj e, wspaniałego kolesia e, Centuriona. Jednego chociażby na obronę. I on będzie w stanie ich bardzo ładnie przytankować. A że mamy już więcej naszych jednostek, które tutaj kopią, bo mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedmiu albo ośmiu. Trzy, siedem. Dobra, mamy siedem. Kopcie wszyscy. Jak wszyscy naraz pójdziecie i zaniesiecie to złoto, To dopiero będę miał pieniędzy. Bardzo ładnie. Możemy też zrobić wielkiego olbrzyma. Wielkiego olbrzymiastego olbrzyma. Zaraz w sumie. Jak zaniosą nam pieniądze za tysiąc pięćset. No, mają dwóch łuczników. To może być problematyczne, ale dobra. Gigant będzie, będzie spoko. Gigant będzie spoko. Tylko muszę jeszcze trochę dokopać. A teraz pytanie, czy jego robić, kurde, czy... Na razie to się... Na razie bardziej mi się wydaje, że bardziej by się opłacało centurionów, ale dobra, zróbmy jednego giganta. On będzie spoko, on bardzo ładnie bije. Myślę, że tutaj nasi łucznicy będą w stanie sporo wytrzymać. Dobra, cofajmy się. Cofajmy się pod bazę. Póki co nie musimy nic robić. Nasi będą przynosić pieniądze. Pyk, bardzo ładnie, cyk, cyk, cyk. Rozwalamy gniew mieczy i rozwalamy oczywiście... O, jeszcze włócznik idzie. Naj- najpierw na, na łuczników powinniście się skupić, ale okej. O kurde, wyszedł pan Gigant. On będzie go przewracał i on będzie miał w tym problem właśnie. <laughs> Bardzo ładnie, bardzo ładnie, cyk. Lecimy z tym i lecimy nawet na atak wręcz. Dobra, przewracaj ich, przewracaj ich. I łucznicy teraz, łucznicy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Oni bardzo mało robią teraz w tym momencie, więc to nie jest problem. Cyk, no i to! Przewracanie jest po prostu kozackie. <laughs> Haha, tamten łucznik ucieka, tchórz. Chodź tu, tchórzu jeden. Chodź tu. Dobra, stajemy na obronie. Bardzo ładnie. Już jakoś to zaczyna wyglądać, już nie, nie, nie są w stanie tak łatwo sobie z nami działać. E, teraz tak, czy maga? Myślę, że nie. Myślę, że jeden gigant naraz jest spoko. Jest to też ostatnia bitwa, więc będziemy lecieć mocno w łuczników. Ja uwielbiam łuczników, więc będziemy wykorzystywać ich siłę tak naprawdę, żeby cały czas móc się tu bronić. Zaraz stworzymy sobie więcej też tych włóczników, ale biorąc pod uwagę, że mamy dwóch i mamy jednego giganta, który jest w stanie ich przewracać, to nie martwię się aż tak bardzo o to, szczerze mówiąc. Aż tak bardzo się o to nie martwię. Na razie łucznicy. Pracujemy nad łucznikami. Zrobimy jeszcze dwóch łuczników i dopiero zaczniemy kraftować jednostki, oczywiście e, piesze. W sensie, no łucznicy też są piesi, bo chodzą, więc... <laughs> Wiecie o co chodzi oczywiście, wiecie o co chodzi. Dobra, zrobimy sobie jeszcze z dwóch centurionów, myślę, i potem spróbujemy sobie zrobić kolejnego giganta. Będziemy mieli czterech centurionów, którzy będą w stanie cokolwiek robić, bo jeśli oni nam wyrzucą giganta, a zrobią to na pewno na pewnym etapie, to nie będzie już aż tak ciekawie. Tym bardziej, że możemy na razie sobie nazbierać trochę pieniędzy i jesteśmy w stanie coś więcej zrobić. Mógłbym też na przykład kupić sobie... A nie, nie mogę. M- mógłbym kupić sobie to szybsze kopanie. Więc to też mogłoby pójść zdecydowanie szybciej, jeśli byśmy chcieli. Bo mógłbym na przykład... O, a nie stać mnie! Okej, dobra, rozumiem. Czyli nie mam tyle, tyle y, gemów. Niech będzie. Y, jest czwarty. Teraz zbieramy tylko pieniądze na naszego giganta i lecimy. Najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że tak naprawdę giganci nie są w stanie... W sensie magowie nie są w stanie przeszkadzać gigantom. Nawet jak używają magii. Dobra, czy ja jestem w ogóle w stanie ich sprowokować, żeby oni do mnie przyszli? Oni mają łuczników, więc to może być problematyczne, bo oni mogą zacząć do mnie strzelać w pewnym momencie.
Dobra, trafiłem kogoś, nice. Hehe. Żegnam. Uciekaj. Dobra, na razie taka zwykła obrona i atak. Proszę bardzo, powala ich tu wszystkich, przewraca, idzie drugi gigant, bardzo dobrze. Yy, możemy sobie zrobić, yy, myślę, że magów nie ma co, szczerze mówiąc. Możemy zrobić kolejnego giganta. Lecimy na gigantów! O, magowie dostają wciry. <laughs> O, tam już sobie mag zginął, proszę bardzo, cyk, cyk. Od nich też idzie gigant, więc jest spoko. Mamy też sporo łuczników, którzy będą w stanie tu sporo zrobić, jeśli chodzi o tego ich giganta. Czy ten ich gigant będzie się w ogóle cofał, czy nie? Teraz będzie walka gigantów, giganci na gigantów. Tylko że my mamy dwóch i łuczników, więc no. <laughs> Hej, panik! Proszę bardzo. Cyk, cyk. I lecimy w łuczników. Oni to będą bić po tą bazę, w tą bazę po sto, a biorąc pod uwagę, że to chyba trzeci już idzie, tak jest, idzie trzeci, to nawet jak któryś zginie, to nie będzie problemu. Jest gigant, jak najbardziej, proszę bardzo, cyk, cyk. Lećcie, lećcie z tym wszystkim, przynajmniej odwracajcie uwagę. Odbijamy też oczywiście ich tutaj jednostki, odrzucamy, bo kiedy nasi giganci tłuką, to e, odwracają uwagę. Zrobimy sobie zaraz kolejnego giganta, bo jeszcze jeden łucznik się kraftuje. Bardzo ładnie i jest, proszę bardzo, możemy kraftować. Możemy też przyspieszyć, ale w chwili obecnej myślę, że nie ma sensu jakiegoś większego. Jesteśmy w stanie to po prostu zrobić. Cyk, cyk, no i nice. Oni przewracają trochę naszych, my przewracamy trochę ich jednostek, ale w międzyczasie ich oczywiście posąg dostaje obrażenia i... Co się stało w tym momencie? Bardzo mało zdrowia zostało. O, rozsypał się. Aha. O co chodzi? O co to ma być? Halo, nikt mi nie mówił, że jesteśmy przygotowani na coś takiego. Co to ma być? Czy my mamy się z tym tłuc? Chwila, bo, bo nasi tutaj ewidentnie... Chwila, o co tu chodzi? Dlaczego jest taki gigant? O co tu chodzi? Bo jakby ja nie zostałem... Yy, jakby nie zostało mi wytłumaczone, co tutaj się dzieje w tym momencie. Dlaczego on idzie na moje jednostki? Ja muszę chyba stworzyć kolejnego giganta, nie? To jest chyba najlepsza możliwa obrona w chwili obecnej. Bo ja, ja nie wiem, co tu się dzieje, czy on... Aha, on bije moje jednostki, a on sobie tutaj tak casualowo idzie. Bardzo ładnie odwróciłeś jego uwagę. Dobra, to ja mogę w chwili obecnej pójść takim jednym. Chodź, będziesz bił we mnie? A! O, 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 dobra, yy, Centurion, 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 któryś z Centurionów. Centurion, ty cymbale! Oje. Dobra, to nie jest takie banalne, szczerze mówiąc. Odwracajcie uwagę. Ty pójdź z drugiej strony. Pójdź z drugiej strony!
Jezu, cymbale, idź z drugiej strony. Tu idź. Tu idź. Tu idź, tu, odwróć się do niego. Dobra, on teraz będzie bił w tą stronę. I teraz tutaj w tą stronę. W tą stronę, czy w tamtą stronę, w tą stronę. Dobra, strzelajcie w niego. Mam mało ludzi. Dobra, cały czas łucznicy, łucznicy, łucznicy. A! Dobra. Mamy mało zdrowia, ale jest, jest jakoś okej. Jezus. Dobra, bij tutaj, teraz tu. <laughs> O co tu chodzi? O nie! Dobra, na szczęście nie zadajesz tym za bardzo, za bardzo obrażeń. Dobra. <laughs> Nie wierzę w to, że jestem w stanie jakoś to przeżyć. Dobra. <laughs> Ale kajtowanie na maksa totalnie. Dobra, zginął. <laughs> Udało się pokonać. Ja to zakończę. O! Któryś z naszych przyszedł. Albo nie. Klikam. Klikam. Dziabnij go! Dobrze! W czoło! Nice! I upadł. Proszę bardzo. Piękne przybliżenie. Teraz też mam klikać? Nie jestem w stanie stwierdzić. Wow, udało się! Stick War Legacy pokonane! Proszę bardzo. O, jest to remake oczywiście gry Stick War i tak dalej. Poziom normalny, czas siedemdziesiąt siedem minut, łączny czas siedemdziesiąt siedem minut, czyli graliśmy trochę ponad godzinę ogólnie, jeśli chodzi o to wszystko. Odblokowaliśmy trzy jakieś poziomy i tak to obecnie wygląda. Yy, możemy sobie tu walczyć oczywiście, jeszcze na tych czterech dodatkowych poziomach, ale myślę, że nie ma sensu, bo to jest po prostu pewnie bronienie się. W zbrojowni możemy jeszcze ulepszyć naszego oczywiście wspaniałego tutaj, o! Giganta, maksymalny gigant! Także tak to wygląda, ja dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za oglądanie. Jeśli chcecie misje, czyli jakieś poziomy tygodniowe, turnieje, czy chociażby nieskończeni i umarli, to dajcie znać w sekcji komentarzy. Ja dziękuję serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się ciepło, pamiętajcie o Enebie, gdzie możecie kupić tańsze gierki, o subskrypcji tego kanału oraz o zostawieniu łapki w górę. Trzymajcie się, no i cześć!